Pam, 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 pam. Hej. Wiem, że miałem wrzucić film, ale za bardzo nie mam czasu ostatnio, bo się dużo rzeczy dzieje w świecie. Jak człowiek się nie skupi, to może przegapić. W ogóle nie wiem, jak wy znajdujecie czas na treningi, bo ja nie mogę ostatnio. Znaczy chciałbym, bardzo bym chciał, ale tyle rzeczy się dzieje. Wiedzieliście? Barański całuje Halejcie na premierze. Widzieliście już? Bo ja jeszcze nie. Muszę sobie dodać do ulubionych i przeglądać później na większym monitorze. Kanye West. Doda. Doda jeszcze żyje. O. Widzicie, jestem do tyłu z wiadomościami. Ja w ogóle nie wiem, jak ludzie znajdują czas na to, żeby ugotować sobie jedzenie. Sareca wyprowadza się do Tajlandii. Może go spotkam następnym razem? O. Jak wy gotujecie jedzenie? Bo ja nie wiem. Ja nie mam czasu, ja muszę zamawiać. Bo tyle się dzieje na świecie. Jeszcze na YouTubie nie byłem dzisiaj. Cholera jasna. O.
Right hand would get him into trouble. It's the shot I predicted.
Miałem skończyć filmik.
I said he'd overload on his right hand. I said I'd slip. I said I'd bang the left hook. And that.
Wyłączę jeszcze filmik z banują. Nie wiem, nie mam czasu za bardzo. Jak wymyślę, jak mieć czas, to nakręcę nowy film, a tak to idę. Idę oglądać Netflixa.